Hej! Witajcie na Krainie Zgromadzenia. Jak pewnie zauważyliście na naszych kilkudziesięciu ostatnich filmach, prowadzimy sobie projekt społeczny i chcemy, żeby ten film był takim trochę jego zwieńczeniem.
W ramach jego realizacji zwróciliśmy się o pomoc
Do kilku innych twórców z kategorii R P G-owej na polskim YouTubie.
i chcielibyśmy z tego miejsca naprawdę podziękować, bo to, że nam odpisali, naprawdę tego się nie spodziewaliśmy i jesteśmy niesamowicie wdzięczni.
Zadaliśmy im pytanie, jaka ich postać albo jaki N P C zapadł im w pamięć najbardziej i co wynieśli z jego doświadczeń, jak to wpłynęło na nich jako człowieka.
Ze schematu wyłamał się Karczmarz, który zrobił nam swoisty wstęp do tego wideo, więc jeśli jeszcze nie jesteście przekonani do er pe gów, to proszę.
Cześć, ja jestem Karczmarz i witam Was bardzo serdecznie. Zostałem poproszony o to, żeby w kilku zdaniach powiedzieć, dlaczego warto grać w R P G. No, postaram się, chociaż jestem gadułą. Więc ja jestem generalnie pasjonatą, ale chcę automatycznie i na samym początku zaznaczyć. R P G jest dla wszystkich. To jest rozrywka. To jest coś, co jest skierowane absolutnie do każdego. To nie jest rocket science, to nie jest czarna magia, to nie jest sztuka przeznaczona dla wąskiego grona wybrańców. Absolutnie nie. To jest dla każdego. I dla ciebie, i dla ciebie. A dlaczego? Dlatego, że jeżeli jesteście ludźmi, którzy po przeczytaniu dobrej książki, po rozegraniu dobrej gry, po obejrzeniu dobrego filmu, mają takie poczucie, kurczę, no niedosytu, ile bym dał, żeby się przenieść do tego świata i poeksplorować go bardziej, żebym mógł ja podejmować decyzje i mieć wpływ na to, jak ta historia się potoczy. Jeżeli macie takie myśli, to jesteście idealnymi celami, duszyczkami, które można wrzucić do kotła R P G i będziecie się świetnie bawić, bo o tym właśnie jest R P G, o możliwości zanurzenia się w jakimś swoim ulubionym, ukochanym uniwersum i czucia, odczuwania i tak naprawdę poznawania tego uniwersum na zupełnie innym poziomie. To jest coś niesamowitego i to jest, pamiętam, również dla mnie niezwykle istotna i pasjonująca przygoda, kiedy po przeczytaniu tak naprawdę mojej ukochanego, ukochanego księgozbioru, czyli Kronik Amberu Rogera Zelaznego, miałem możliwość stworzenia swojego bohatera, osadzenia go w tym uniwersum i rozegrania kampanii właśnie tym bohaterem. To było dla mnie takie, to była eksplozja, to był, to było coś niesamowitego, móc przejechać się po błoniach Amberu jako książę Amberu. To było coś niesamowitego. To był tak totalny odpał i będę to zawsze pamiętał, chociaż te sesje były już, no nieważne, ile dawno temu to było. I o tym jest R P G. Jeżeli macie z czymś z tym problem, na zasadzie czujecie, że wewnętrznie, nie wiem, może jesteście wstydliwymi osobami, albo niezbyt otwartymi, albo obawiacie się wielu innych rzeczy, dajcie sobie szansę, dajcie sobie spróbować. Nawet jeżeli uznacie, że to nie jest rozrywka dla was, nic złego się nie stanie, ale spróbujecie.
Ale jeśli spróbujecie i wam się spodoba, to gwarantuję, że wpadniecie do tego kociołka duszyczek er pe gie owych na całe lata, bo ta rozgrywka i ta zabawa jest na całe lata i jak widać na załączonym obrazku wiek nie ma żadnego znaczenia. Także zupełnie szczerze zachęcam do tego, żeby choćby spróbować i absolutnie pamiętajcie o tym, to jest rozrywka, traktujcie to jako rozrywkę i będziecie się świetnie bawić, bo no cóż może być lepszego niż zanurzenie się właśnie w historii, w świecie, w uniwersum, który uwielbiacie jako wy. I to nie ma znaczenia. Horror, science fiction, fantasy, nie ma znaczenia. Na każdy wasz świat jest odpowiedź. A nawet jeśli byście nie znaleźli odpowiedniego systemu, który dokładnie jest w świecie, który macie w głowie, bo przeczytaliście jakąś nową historię, to R P G jest na tyle rozbudowanym już branżą, nazwijmy to w ten sposób, że jest wiele mechanik i konstrukcji, które pozwalają wam zagrać w dowolnym świecie. Czyli te całe silniki mechaniczne, które pozwolą wam rozegrać ukochaną kampanię w ukochanym świecie. Nie ma odpowiedzi, nie ma pytań bez odpowiedzi tak naprawdę, więc to jest samo dobro. Jeżeli wam się nie spodoba, nie, to nie, to nie jest żaden grzech, to nie jest żaden problem. Nie każdy gra w piłkę nożną, nie każdy gra w koszykówkę, nie każdy musi grać w R P G, ale gwarantuję wam, zagracie raz i po tej sesji dajcie sobie jeszcze szansę na jedną, żeby zweryfikować i później albo wpadacie, albo wypadacie. To będzie zależało od was. No i to chyba tyle. Miało być krótko, więc się nie rozgaduję. Trzymajcie się, trzymam za was kciuki i oby nam się. Cześć!
Miałem okazję odgrywać Jimmy'ego Texasa w naszej najdłuższej kampanii z przyjaciółmi z Neuroshimy i powiem wam szczerze, że ta postać najbardziej mi zapada w pamięć. Nie było to nigdzie nagrywane niestety, te przygody mogłyby śmiało każdemu się spodobać, bez względu na to, jak, jakie tam były sytuacje. Aczkolwiek bardzo tego żałuję, że nie zostało to nigdzie udokumentowane, bo chcielibyśmy tak wracać często do tych wspomnień, które tam mieliśmy i które razem z ekipą przeżywaliśmy, a było ich bardzo dużo. Począwszy od tych najweselszych, które były początkowo kampanii, po te mroczniejsze, a po moralne dylematy, które musieliśmy podejmować. Ta postać zapadła mi też w pamięć dlatego, że y, mogłem poczuć więź y, pomiędzy wszystkimi członkami ekipy, pomimo naszych różnic, które się przejawiały przez czas trwania kampanii. Większość moich wyborów y, była dyktowana tym, y, jaką miałem narzuconą poprzez mechanikę gry chorobę, która mi doskwierała w większości przypadków, gdy chciałem coś ciekawego odegrać. Ta postać też po wieloletnim graniu była praktycznie o mały włos od śmierci, dopóki w ostatniej chwili nie wyrzuciłem szczęśliwego rzutu, który pomógł mi przetrwać. Wtedy poczułem, że Jeżeli bym ją stracił, to straciłbym coś tak naprawdę bardzo dużego. Wszyscy w ogóle z ekipy zaczęli tak się łapać za głowę, co to się w tej chwili, co to się w tym momencie stało. Jakie ja miałem, jakiego ja miałem farta, że to w ogóle weszło. W tym samym momencie podszedłem też do okna i naprawdę poleciały mi łzy, bo naprawdę zżyłem się z tą postacią niesamowicie. Czy jakiś bagaż doświadczeń, który miał na mnie wpływ w prywatnym życiu poprzez tą postać był? Szczerze mówiąc tak, bo to jak mogłem się zaprzyjaźnić wraz z ludźmi z mojej ekipy, dzięki właśnie odgrywaniu tych postaci w Neuroshimie, spowodowało, że dziś no, jesteśmy częścią kanału Gospoda R P G i jest mi naprawdę z tym dobrze. I też pozwoliło mi to otworzyć sobie furtkę do swobodnego odgrywania postaci, będąc też również przed kamerą. A to jest ważne. Dodatkowo, jeśli mógłbym dorzucić coś od siebie, jeżeli chodzi o kolejną postać, to był N P C też z tej kampanii i to był chyba taki pierwszy z grubszych bossów, który mieliśmy okazję pokonać. Na szczęście się udało. Miał na imię, znaczy nazywał się Gobbletoad. I tenże Gobbletoad tak nas tyrał praktycznie cały czas mentalnie przez tą kampanię. W pewnym momencie doszło do takiego starcia między moją ekipą a ekipą właśnie tego bossa. Moja postać w tym samym czasie straciła też rękę i tak mi to weszło w głowę, w sensie tak się wczułem w całą tą sytuację, która była, która nas otaczała, że zasypiając potrafiłem powtarzać jego nazwisko przez sen, więc to też musiało być coś, co we mnie bardzo uderzyło. Jeżeli miałbym powiedzieć o moich postaciach, które chciałbym odgrywać i odgrywam do tej pory, to one zazwyczaj są przerysowane. Przynajmniej staram się, żeby były przerysowane, ale w większości mają nutkę samego mnie. I na przykład jak Joel Kowalski z serii Zew Cthulhu, która jest na naszym kanale, jest to człowiek, który jest bardzo przerysowany, jeżeli chodzi o swoje zachowania i te w postaci żywnościowej, jak i w momentach, gdy jestem nerwowy. Osobiście tak samo ja jestem nerwowy. I to jest właśnie super. Nie ma nigdy takiej opcji, żeby odegrać postać, która nie ma cząstki samego siebie, więc byłoby to bardzo ciężkie i mi się wydaje, że nie neguję tego oczywiście, ale wydaje mi się, że to profesjonalistom byłoby o wiele łatwiej niż amatorom takim, jakim jestem ja.
Kurczę, moją postacią, y, która mi tak zapadła w pamięć, jest y, de facto N P C. Y, grałem N P C-a na jednej z sesji Oliwii, która była originem no, któregoś z moich znajomych, nie pamiętam kogo, to nie jest istotne. Yy, tak, i był to Dragon Age, był to Dragon Age yy, prowadzony na zasadach Młotka drugiej edycji, tych najlepszych <laughs> oczywiście. Moja postać, od początku wiedziałem, że się jej nie uda, yy, ale no, to miało, to miał być tylko N P C, prawda?
Dlatego z głównymi bohaterami, których Origin właśnie rozgrywaliśmy, zbuntował się, próbowali ukraść coś z podziemi szkoły magii, do której chodzili, czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie tych wydarzeń. Generalnie meritum było takie, że moja postać rzuciła w zasadzie całe swoje dotychczasowe życie, wykorzystała zakazaną magię krwi i chciała uciec razem ze swoją ukochaną. No ale generalnie przychodzi co do czego. Wychodzimy z budynku, wycią- próbujemy ją wyciągnąć na zewnątrz i mówię, no słuchaj, dobra, teraz już wszystko stracone, ucieknijmy razem, ja tu nie mogę zostać. I ona mówi, nie, jakby, no sorry, nie mogę, to jest za dużo i kurczę, to jest bardzo prosty motyw, nie? Mówię, ja nawet nie byłem główną postacią na tej sesji, ale została ta scena we mnie jakoś, tak? I mam wrażenie, że trochę nauczyło mnie to nie pomagać ludziom na siłę.
Był to początek gimnazjum. Wszyscy rówieśnicy grzecznie chodzili na lekcje religii, rok później szykowali się już do bierzmowania. A ja, chłopak z chrześcijańskiej rodziny, postanowiłem nagle oświadczyć wszystkim, że nie chcę więcej uczęszczać na religię, bo jestem ateistą. I nie byłoby w tym właściwie nic dziwnego, domyślam się, że mnóstwo dzieciaków w podobnym wieku rozpracowywało swój stosunek do wiary. Gdyby nie to, że w czasie wolnym mały ja uwielbiał grać w R P G postaciami bardziej pobożnymi niż sam papież. Miałem trzynaście, czternaście, piętnaście lat i stawiałem swoje pierwsze kroki w grach fabularnych. Jeździłem na obozy R P G, szukałem chętnych do grania kumpli i jakimś takim dziwnym trafem absolutnie wszyscy tworzeni przeze mnie bohaterowie byli mocno religijni. Kapłani, klerycy, akolici. Jeśli w odgrywanym właśnie systemie istniała jakaś klasa oparta na czczeniu bogów, oczywiście wybierałem właśnie ją. Naczelnym przykładem byłby chyba kapłan Sigmara Otto Beckerman, wąsaty mędrzec szukający odpowiedzi na wszystkie pytania w swojej bezgranicznej wierze, którego odgrywałem na przestrzeni długiej kampanii w świecie Warhammera. Nie będę się tutaj bawił w jakąś psychoanalizę. To było dawno temu, a ja po prostu nie wiem, czy robiłem tak, bo nasłuchałem się Julesa z Pulp Fiction, albo uznałem, że Sean Connery dobrze wyglądał w habicie, czy może podświadomie szukałem czegoś i bieganie kolejnymi akolitami pomagało mi wypełnić jakąś nowo powstałą lukę. Jednego za to jestem pewny. Wcielanie się w Otto Beckermana i inne podobne mu postacie miało swój wpływ na to, jakim człowiekiem jestem teraz i przede wszystkim miało swój wpływ na moje podejście do religii i do wiary. Chyba nic innego poza grami fabularnymi. Żadna inna aktywność lub hobby nie ma takiego ogromnego wpływu na rozwój jednej bardzo wartościowej cechy – empatii, szczególnie u młodych graczy. R P G to jedno gigantyczne ćwiczenie, polegające na wyobrażaniu sobie, jak mogą czuć się inni, bardzo różni od ciebie ludzie w nieznanych tobie sytuacjach. Wcielamy się w tych ludzi w trakcie gry. Złych ludzi, dobrych ludzi, ludzi hojnych, ludzi skąpych, ludzi spokojnych, ludzi nerwowych. I sami musimy dojść do tego, co nimi kieruje i jakie są ich motywacje, co ich boli co przynosi im radość. Zaszaleję trochę i zaryzykuję stwierdzenie, że dzięki temu mojemu etapowi w er pe gach, dzięki Otto Beckermanowi, mimo że był on raczej karykaturą religijności, w jakiś sposób odrobinę lepiej rozumiem osoby wierzące. Nigdy w gimnazjum ani liceum nie przechodziłem przez ten etap, przez który przechodzi wiele młodych niewierzących osób, kiedy budują one na swoim ateizmie poczucie jakiejś intelektualnej wyższości. Wręcz przeciwnie, zawsze patrzyłem na wiarę i osoby wierzące z pewnym podziwem i szacunkiem. Wiem, że niektóre osoby takie moje gdybanie może oburzyć. Co przecież można wiedzieć o zagadnieniu tak trudnym jak wiara po zagraniu kilku gierek. I zgadzam się, daleko mi do prawdziwego zrozumienia tych spraw. Ale jeśli wybaczycie mi ostatnie radykalne porównanie. Moja perspektywa jest trochę zbliżona do tego, jak fan gier z serii FIFA patrzy na prawdziwą, profesjonalną piłkę nożną. Jasne, nie wiem, jak to jest spędzać całe dnie na morderczych treningach. Nie wiem, jak to jest wchodzić do wielkiego zbiornika pełnego lodu i użerać się z dziennikarzami. Ale wydaje mi się, że rozumiem, dlaczego ludzie to robią i co z tego wyciągają. A to i tak więcej niż gdybym nigdy Otto Beckermanem nie zagrał.
Dobrze, to chyba y, pora na mnie. Tak więc y, postacią, która najbardziej chyba na mnie wpłynęła, najbardziej przeżywałam jej przeżycia, jest Nawojka z naszej kampanii, którą prowadzimy na Discordzie w Cthulhu w Krainie Snów. Tak więc jeśli kojarzycie imię Nawojka, to y, tak, y, zagrałam postacią powiedzmy w połowie historyczną, ponieważ jest to według legend pierwsza polska studentka i stwierdziłam, że będzie to ciekawy motyw do ogrania właśnie w Cthulhu w Krainie Snów. I początkowo, tak jak Nawojka z legendy, moja postać ukrywała to, że jest kobietą. Nie mogła w swoich czasach studiować jako kobieta, ponieważ edukacja była zarezerwowana jedynie dla mężczyzn i cudem dostała się właśnie do Akademii Krakowskiej. I logicznym wydawało mi się, że konsekwencją tego będzie duża niepewność siebie, swoich kompetencji, swojej nawet tożsamości. I mam wrażenie, że przygody Nawojki skonfrontowały mnie dość dobrze z moimi dwoma dużymi lękami. Mianowicie teraz mam tytuł technika informatyka i mam spore obawy odnośnie tego, czy w branży I T będzie w ogóle dla mnie miejsce i jeśli tak, jak to będzie społecznie odbierane, ponieważ słyszy się różne, różne rzeczy o traktowaniu y, pracowniczek w czy to większych korpo związanych z I T, czy czasami nawet podrzędnych firmach. I przygody Nawojki trochę pomogły mi zyskać więcej wiary w to, że nie ma się jakby czego bać, że tak długo jak ja wierzę w swoje kompetencje, tak one istnieją. A drugą sprawą było zdecydowanie skonfrontowanie się z To zabrzmi to trochę kuriozalnie i może kontrowersyjnie, z utratą bliskich, może nawet y, takich figur mentorskich y, w swoim życiu, gdyż y, zdarzyło mi się to kilka razy w życiu i nigdy jakoś dobrze nie umiałam tego zaakceptować czy sobie z tym radzić, a czuję, że skonfrontowanie się z takimi rzeczami w środowisku właśnie wyobraźni, w krainie snów, było dość bezpieczne i pozwoliło mi jeszcze raz przeżyć te emocje w bardziej kontrolowanym środowisku i na mniejszą skalę. I czuję, że jeżeli taka sytuacja znowu się zdarzy, to moja psychika o wiele lepiej to zniesie. Tak więc R P G są świetne. A teraz oddam głos do innych.
Wiecie, ja tych N P C-ów zagrałem całkiem sporo. To jest jakby konsekwencja prowadzenia różnych sesji, różnych kampanii, różnych przygód i staram się nie zarzucać ich dodatkowymi jakimiś cechami, czy to manierami. Od czasu do czasu, jasne, dla własnej zabawy, dla własnej świadomości coś im dorzucę, ale nie chcę, żeby takie postacie poboczne miały punkty charakterystyczne, które zapadną moim graczom w pamięć, bo pomyślą, że to jest najważniejsza postać. Więc ten element pozostawiam faktycznie ważnym N P C-tom. Natomiast jeśli chodzi o bohaterów, chyba najmocniej wkręciła mi się postać zaskakująco, jeśli chodzi o rzeczy, które pojawiły się na kanale Gospoda R P G, jedną z postaci, które najbardziej zapadły mi w pamięć, jest krasnolud Sarin, który totalnie nie był nawet w moim scenariuszu. I wymyśliłem go na poczekaniu, byleby tylko jakoś to urozmaicić. No i ta postać nie dość, że z charakterystyczną manierą, ze specyficznym charakterem, a dodatkowo jeszcze nabytą po drodze funkcją fabularną, stała się z jedno, jedną z takich ważniejszych postaci, że tak powiem. Dodatkowo no, kilku bohaterów by się znalazło. Kiedyś grałem niskim, rudowłosym bardem, który często śpiewał e, i pisałem rymowanki na poczekaniu w trakcie sesji. Zdarzyło mi się grać prywatnie jakimś mrocznym paladynem, który w ogóle jeszcze kontaktował się z różnymi stworzeniami. Zdaje się, że nazywał się Zires. I dla mnie zazwyczaj wcielanie się w postacie, czy to właśnie w bohaterów, czy N P C-ów podczas odgrywania, to jest gigantyczna frajda z tego względu, że można się wyżyć aktorsko, od czasu do czasu pośmieszkować, a czasem rzucić tekstem, którego w życiu sam bym nie rzucił. Więc jakie są zalety odgrywania?
Trochę poznajemy siebie, na pewno rozwijamy swoje umiejętności, czy to aktorskie, czy nawet rozmowy, dogadywania się z innymi i koniec końców bardziej się otwieramy. No ja przynajmniej tak na to spoglądam i mam nadzieję, że ludzie zrozumieją, że to nie jest aż tak żałosne, jak może, mogłoby się wydawać. Przyjemna rzecz.
Nie mam absolutnie żadnych wątpliwości co do tego, że gry fabularne i odgrywanie posiada bardzo wiele zalet. Sam gram mniej więcej od ósmego, dziewiątego roku życia i w tym czasie miałem okazję grać naprawdę najróżniejsze postaci, czy to bohaterów, czy też śliskich typów, z którymi raczej nie chcielibyście zawierać żadnych interesów. Jednakże właśnie przez to, przez wcielanie się w rolę, przez odgrywanie, odkryłem drugą, zaraz obok gier R P G, bardzo ważną pasję mojego życia, czyli kino i aktorstwo. To później podyktowało kilka naprawdę bardzo ważnych decyzji w moim życiu, szczególnie gdy mowa jest o edukacji. Jednakże gdybym miał wskazać jedną postać, która wyruszy ze mną w resztę mojego życia i zostanie ze mną na bardzo długo, to muszę wskazać postać o imieniu Pierce, zwany Nine Lives albo Nines dla przyjaciół. Jest to postać odgrywana w systemie Mutant Year Zero, czyli w systemie postapokaliptycznym, w którym jakaś wielka katastrofa sprawiła, że świat, jaki znamy, przestał istnieć. Wieżowce chylą się ku sobie, stare szkoły po, mają powybijane szyby przez pnącza, w mm, kanałach żyją mutanty, pomiędzy małymi enklawami, które, które śmią nazywać się miastami, jest pustynia, jest pustkowie. I właśnie w tym systemie wcielamy się w postaci chcące spróbować odtworzyć jakkolwiek to społeczeństwo, e, tworząc tak zwaną arkę. W tym systemie wcielałem się jako Pierce w Stalkera, czyli postać odpowiedzialną za to, żeby w momencie, kiedy grupa, grupa postaci wyjdzie przez bramy miasta, być odpowiedzialnym za nawigowanie po tak zwanej zonie, czyli właśnie tym terenie okalającym, tym terenie bardzo niebezpiecznym. Więc musiałem odgrywać postać, która będzie wiedziała, gdzie jest bezpieczna woda do picia, jak ominąć leże jakiegoś potwora, gdzie znajdziemy artefakty dawnej cywilizacji, która była przed katastrofą i inne takie. Ale dla mnie bardzo ważne to było z dwóch bardzo konkretnych powodów. I już tłumaczę, o co chodzi. Zaczęliśmy tę kampanię w okresie pandemicznym. Grałem z moimi bliskimi przyjaciółmi, ale zaczęliśmy to również w momencie, kiedy w moim prywatnym życiu wydarzyło się tak ogromne nawarstwienie różnych złych wydarzeń, czy to na kanwie prywatnej, rodzinnej, zdrowotnej, że uznałem, że najwyższa pora jest rozpocząć współpracę z psychologiem. Rozpocząłem terapię. Ale w pewnym momencie odkryłem, że te nasze spotkania robią bardzo dużo dobrego. Dodają swoją cegiełkę do mojej terapii, do mojej próby walki z depresją, z brakiem poczucia własnej wartości, z um, z moim jakimś właśnie takim pandemicznym osamotnieniem. I wydarzyło się to właśnie z dwóch powodów. Pierwszym był taki, że miałem okazję odgrywać właśnie specjalistę. Pierce był postacią bardzo zamkniętą w sobie, bardzo robiącą, patrzącą na świat przez swoje własne okulary, yy, robiącą wszystko po swojemu, mm, mającą swój plan, ale jednak właśnie zamkniętą w sobie. To nie była postać lidera. Ale w momencie, kiedy przekraczaliśmy bramę miasta, wiadomym było, że ta pałeczka zostaje oddana mnie. I możliwość właśnie w momencie, kiedy czułem się bardzo niepewny siebie, odgrywania specjalisty, eksperta w danej dziedzinie. I udawało mi się to robić w miarę realistycznie, czerpiąc z jakichś tam doświadczeń mojego życia, czy też wiedzy o popkulturze, sprawiło to, że właśnie dodało to bardzo pozytywną cegiełkę do mojej, do mojego powrotu do poczucia własnej wartości. Drugą rzeczą było to, że w momencie, kiedy gramy nawet z bliskimi przyjaciółmi, to pozbywamy się tych relacji, które mamy. Startujemy z pewną umówioną, czasem białą kartką, czasem nie. Ale właśnie przez to, jak trudna społecznie była ta postać do odegrania, i to również rezonowało ze mną w tamtym momencie bardzo mocno, przez to, jaki właśnie trudny był, to te relacje zbudowane z postaciami współgraczy były tym bardziej po- potrzebne, silne. Oczywiście gry R P G są swego rodzaju eskapizmem, jednakże oczywiście wydarzenia, które się dzieją na sesjach R P G są wyimaginowane, ale gry R P G bardzo często pozwalają nam przeżyć z naszymi przyjaciółmi przygody, których nie jesteśmy w stanie przeżyć w prawdziwym życiu. Możemy pokonać, e, po-, pokonać potwora, możemy, e, może udać nam się intryga i te emocje, te emocje są prawdziwe. Więc tym bardziej było to ważne w okresie właśnie wszelkich lockdownów, kiedy nie mogłem się widzieć z przyjaciółmi, z którymi dzieliło mnie dwieście, czasem trzysta kilometrów. I potrafiłem nie widzieć ich naprawdę, naprawdę długo. Więc tym bardziej ta możliwość spędzania wspólnie czasu z moimi bliskimi, odgrywania niesamowitych przygód, kiedy byliśmy przykuci do naszych komputerów z powodów pandemicznych, tym bardziej było to dla mnie ważne. Więc tym bardziej uważam, że gry fabularne mają naprawdę bardzo wiele zalet i potrafią naprawdę pomóc w sposób, którego czasem się nawet nie spodziewamy po nich.
To teraz chyba przyszła kolej na mnie.
E, postacią, która najbardziej z ostatnich, a to w sumie już dawno, sesji zapadła mi i w sumie wszystkim graczom, z którymi grałem w pamięci i pewnie jeszcze na długie lata, e, był Surif Anorok, imię, nazwisko, możecie przeczytać od tyłu. Był to krasnolud grany w tak naprawdę pierwszej mojej kampanii z Warhammera Fantasy, z drugiej edycji. Przyszło mi go grać tak naprawdę nie znając jeszcze samego świata Warhammera, tak realiów i też niezbyt mechanik. I w momencie, kiedy tworzyliśmy postać, wypadło na coś, co mistrz gry, czyli Samuel, lubi bardzo często, czyli gracze przyznający sobie pomiędzy sobą różnych cech fizycznych i psychicznych. I tak wypadło na to, że Surif był rasistą, co starałem się jak najbardziej wprowadzić w jego backstory i uzasadnić. Był on zdradzony przez elfkę, jego rodzina została zabita w wiele sposobów. Długo by gadać, ale tak, grałem nim przez w sumie dwie kampanie i umarł po tych dwóch kampaniach. Nie powiem, gra krasnoludem była e, ciekawa i na pewno rozrywkowa, bo to krasnoludy. E, jednak samo doświadczenie grania osobą nie do końca lubianą przez przeze mnie samego e, było definitywnie ciekawym doświadczeniem, które zostanie na, ze mną na długi czas. Przez wielu była bardzo lubiana. Był na pewno bardzo komediową postacią. Wpłynął na mnie podczas grania nim niestety dosyć negatywnie. E, jednak owocowało to i tak bardzo fajnymi sytuacjami i e, świetnie napisaną kampanią naszego mistrza gry. Jednak granie nim na tyle mi nie pasowało, że dogadałem się z mistrzem gry i zakończyłem jego żywot, e, Suriwa, nie mistrza gry, e, w dosyć wybuchowy sposób. Surif definitywnie pomógł mi e, trochę bardziej patrzeć i lepiej uznawać e, osoby z innymi poglądami na mnie, jednak nadal e, tolerując je, pomijając już fakt samej śmierci Suriwa, e, ale nadal respektowałem jego e, Jego przekonania i granie nim definitywnie było bardzo e, z jednej strony łatwe, bo był bardzo charakterystyczny, z drugiej strony było dosyć ciężkie i no, było to wyzwanie grać kimś zupełnie innym od siebie. E, Na pewno było bardzo ciekawym doświadczeniem R P G-owym, ponieważ polecam każdemu zagrać kiedyś właśnie postacią aż tak charakterystyczną. I granie postacią tak skrajnie różną od nas pozwala nam lepiej też w łatwiejszy sposób zobaczyć, kim my sami jesteśmy, zrozumieć to, co nam odpowiada i co nie. Tak naprawdę samo zagranie tak bardzo wymagającą i tak bardzo mocną postacią w wielu momentach pozwala nam zobaczyć swoje własne granice i co też nam odpowiada w R P G-ach. I to, jakimi postaciami na przyszłość chcemy i właśnie też jakimi postaciami nie chcemy grać.